Witajcie moi drodzy w nowym vlogu. Jestem cały czas koło Nesebyru. To jest ta miejscówka, na której, na którą przyjechałem, ale niestety tak wiało, że nie mogłem wam tego pokazać. Dzisiaj jest niedziela, więc jest tu masa ludzi. Do wczoraj było spokojniej, dużo spokojniej. Jest trochę miejscowych i sobie tutaj odpoczywają, ale najpierw zobaczcie, jak wygląda tutaj morze. O, to jest na takim klifie. Bardzo, bardzo ładnie. Tam mamy plażę, a Nesebyr jest tam. Teraz zobaczcie, ile tutaj jest aut. Masa, masa aut. No bo dzisiaj niedziela, Bułgarzy bardzo, bardzo mocno odpoczywają, jak tylko mogą. Większość tych kamperów, które tu stoją, to są bułgarskie kampery. Tu jeden jest z Francji. No i ja z Polski. Także tak to mniej więcej tutaj wygląda. Teraz chcę się wybrać w stronę Turcji znowuż, przemieścić się. Mam gdzieś godzinkę drogi do następnego przystanku, więc pojedziemy i zobaczymy. A jakbyś chciał, żeby Cię nic nie ominęło, nie zapomnij zasubskrybować kanału. Przyjechałem w takie miejsce. Miała być to miejscówka na noc. No miejsce jest przepiękne, ale nie podoba mi się ona za bardzo, bo samochód stoi z górki, jest krzywo, a po ostatnich doświadczeniach nie chciałbym, żeby mi zjechał. Zobaczcie, tu jest też morze. To jest taki cypel, taki półwysep, który wchodzi w morze. Tu mamy jakieś pozostałości jakiejś budowli. Pewnie była to jakaś warownia. Co tu pisze? A tu było miasto Czernomorec. I to są pozostałości po murach miasta.
I tak to wygląda. Proszę zobaczyć. No i moi kochani, zmieniłem tą miejscówkę. I zobaczcie, jaką miejscóweczkę mam. A ja stoję tutaj. To jest co prawda przy samej ulicy, ale z tego co widziałem na Park for Nightie, jest bardzo spokojnie i nie jeździ dużo aut w nocy. Także taką miejscóweczkę sobie wyszukałem i tutaj zostaję. Dzień albo dwa, dokładnie jeszcze nie wiem. No to nadszedł czas na kawkę, zrobimy sobie kawkę. Woda zagotowana i do tego mleczko. Dwa razy mieszamy. Mleczko chowamy i kawkę pijemy. A w takich okolicznościach będziemy pić kawę. Znaczy ja będę pił.
Dziś sobie zrobimy pieczonego kurczaka z ziemniakami. To wszystko robimy sobie w kamperze. Najpierw sobie otworzymy kurczaka i podzielimy. Ja dzielę go na dwie części. Można tą część wywalić całkiem, ale ja zostawiam. Teraz wszystko bierzemy sobie do miski i musimy to wszystko umyć. Mięso mamy umyte, więc zróbmy sobie marynatę. Żeby zrobić przyprawę, dajemy troszeczkę, troszeczkę przyprawy do kurczaka. Do tego dajemy paprykę ostrą. Mają być na ostro troszkę. Do tego dajemy pieprzu. Dajemy majeranku. I co tutaj mamy? Pieprz. Więc pieprz już daliśmy. Teraz jak to wszystko mamy, możemy dać oleju trochę. A zapomniałbym, jeszcze należy dosypać soli. Taką łyżeczkę soli. Może jeszcze troszkę. O, tak. Teraz tą marynatę dokładnie wymieszujemy i dodajemy do niej odrobinę wody.
Dalej to sobie mieszamy i marynata gotowa. Teraz całego kurczaka, którego mamy, przekładamy do tej miski i zalewamy to wszystko naszą wcześniej przygotowaną marynatą. Teraz ładnie musimy to wszystko wymieszać, żeby kurczak się cały zanurzył w tej marynacie. O, ugniatamy go ładnie i teraz wkładamy to na godzinkę, maksymalnie dwie, do lodówki. No dobrze. Mięsko nam się zamarynowało w lodówce. Teraz możemy przejść do właściwego pieczenia. Będziemy piec, znaczy ja będę piekł na czymś, co się nazywa piekarnik kempingowy. Jest to urządzenie bardzo podobne do Omni. Zasada jest taka sama. Mamy jeden element, który kładziemy na ogniu, drugi element, który będzie naczyniem do pieczenia. Mamy tutaj, jak widzieliście, kratkę jeszcze do gotowania na parze i mamy jeszcze taką formę silikonową, ale ja ją używam do ciast. Nie chciałbym, żeby przeszła zapachem mięs. I do tego mamy jeszcze pokrywkę. I tak wygląda to ten piekarnik. Ale żeby w nim piec, musimy sobie mięso wrzucić. Jak wiecie, mięso nam się zamarynowało. Jeszcze sobie pomieszamy je troszkę, żeby było w tej marynacie i wrzucamy do piekarnika. Nakładam go z jednej strony, bo z drugiej strony będę chciał dać ziemniaki jeszcze.
O, i tak nam to wyszło. Zostało nam trochę marynaty, ale to nie przeszkadza, bo do niej wrzucimy sobie ziemniaki. Zaraz opłukam ziemniaki, bo ziemniaki dam młode. Nie będę ich obierał, opłukam tylko i takie w mundurkach wrzucę do piekarnika. Ziemniaki mamy umyte i przekrojone na pół. Wrzucamy je do miski i reszta tej marynaty, która nam została, wrzucamy do ziemniaków. I w ten sposób mamy wszystko gotowe. Teraz zostaje nam tylko odpalić sprzęt. I przykryć go. I tak musi się to piec około godziny. Za pół godziny zobaczymy, jak to wygląda. Minęło pół godzinki, więc sobie zajrzyjmy, jak to wygląda. I wygląda fajnie. Pachnie fajnie, ale trochę ziemniaczki podlejemy sobie olejem. I czekamy kolejne pół godziny. Więc już mamy gotowe. Zobaczcie, jak to wygląda. Kurczaczek upieczony, ziemniaczki upieczone. Zaraz to przełożę na talerz i pokażę, jak to wygląda. No i oto proszę bardzo, tak to wyszło. No, chyba dałem za duży ogień, bo kurczaczek i ziemniak od spodu się zrobiły bardzo chrupiące.
Wczoraj wieczorem zmieniłem miejscówkę. Przyjechałem w takie miejsce. Eee, miejsce bardzo ładne na klifie. Zresztą zobaczcie sami. Tu w dole po lewej stronie gdzieś jest plaża. Co prawda nie wiem gdzie, ale gdzieś tam ma być. Tu stoją dwa waniki. Ja stoję tutaj w towarzystwie Hiszpanów. Wczoraj były ogromne przeboje z dotarciem tutaj, ponieważ nawigacja poprowadziła mnie taką drogą, która nie była przejezdna. No i sytuacja wyglądała tak, że wjechałem trochę, zobaczyłem, że to się nie da i zacząłem cofać. Jak zacząłem cofać, to się zawiesiłem na tylnej belce i nie obyło się bez ciągnika. Konkretnie chłop przyjechał koparką i mnie tą koparką wyciągnął. Najpierw próbowali busem jakimś mnie wyciągnąć, ale to nic nie dawało. Ale koparka sobie poradziła. I w ten sposób pojechałem drugą drogą, która była dużo lepsza i udało się dotrzeć tutaj.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. I'm losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you, and I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the Things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go, turning all the wrongs into rights. Here we go, you could take me there tonight.
Z tej miejscówki wyganiają mnie muchy, ponieważ są tak upierdliwe, jest ich tyle, że głowa boli, więc postanowiłem pojechać w stronę Turcji. No jutro, jeszcze dzisiaj bym chciał spędzić noc w Bułgarii, ale później przeniosę się na turecką stronę. Zobaczę, może tamte muchy będą mniej uciążliwe, bo te są bardzo uciążliwe. W tym vlogu to już będzie wszystko. Jakbyś chciał zobaczyć poprzedni odcinek, to będzie tutaj oczywiście. Nie zapomnij zasubskrybować kanału i do zobaczenia w kolejnym vlogu.